Witajcie serdecznie, ja się poprawiam tutaj, włożyłem koszulę. Witajcie na webinarze. To nie jest jeszcze live nagranie, to jest krótkie wideo, gdzie przed webinarem, czyli jest to nagranie wideo, które puszczam teraz, gdzie przed nagraniem, przed webinarem, sorry, live'em, próbuję Tobie po- pokazać, gdzie mieszkam, czy skąd ten webinar jest prowadzony w ogóle. Z domu, w Meksyku, w środku dżungli siedzimy, także ja mam widok na webinarze, prowadząc zajęcia, mam widok tutaj na środek dżungli, mam widok na patio. Z tyłu domu są tutaj różne inne rzeczy. Jest to miejsce, w którym przebywam dziewięć miesięcy w roku, czyli mieszkam w Meksyku na południu Karaibów, dosłownie cały rok, oprócz wakacji, które spędzam w Polsce. Wakacje w Polsce to moje trzy cztery miesiące czasu, gdzie jestem od czerwca do października mniej więcej, od lipca do października, kiedy robi się już taka sobie pogoda i wracam, wracam do kraju, czy wracam do Meksyku, czy wracam do siebie, gdzie tu jest tak naprawdę mój dom. W Polsce czuję się wciąż jak w domu, ale tu jest mój dom. Natomiast wkładam koszulę w międzyczasie i nagrywam to krótkie wideo. Chcę Wam pokazać chwilę wcześniej, co się dzieje w moim życiu przed webinarem, gdzie próbuję wziąć prysznic w międzyczasie, taka akceleracja życia, projektów. Rozmawiam z trzema, czterema, pięcioma, sześcioma osobami, menedżerami w naszych projektach, gdzie prowadzimy różne biznesy działalności marketingowe. Prowadzę projekt tradingowy, szkolę też ludzi, jak zarabiać pieniądze na żywo, na wykresach finansowych na żywo. Pokazuję marketingowo, w jaki sposób zarabiać w internecie, w jaki sposób prowadzić kursy online, w jaki sposób możesz zarobić pieniądze już teraz, otworzyć swój biznes, czy poprowadzić jakiś kurs, czy zaoferować kooperację komuś, kto robi coś już takiego jak ja i odebrać pierwsze tysiące, czy pierwsze dziesiątki tysięcy. Próbuję Ci pokazać, jaka jest akceleracja tego, co robię w tym momencie dzisiaj rano, od szóstej rano. Ja wstałem punkt o piątej, obudziłem się bez budzika, o tej godzinie wstaję, od piąta, piąta piętnaście zaczyna się mój dzień. Budzę się naturalnie bez budzika. Dzisiaj spałem pięć godzin, jestem wypoczęty, jestem w energii. Od szóstej, po chwili medytacji, zaparzeniu herbaty, od razu przystąpiłem do rozmów telefonicznych, kilka podsumowań z naszymi menedżerami. To jest strona też z kursem trzy razy tak, który dzisiaj zobaczysz, czyli jak to było tworzone, jakie jest tworzone tempo i dlaczego niektórzy pracują po dwanaście dwadzieścia godzin na dobę, ale odbierają sto, dwieście, pięćset tysięcy, słuchaj, miesięcznie. Ja pierwszy raz rozmawiałem z taką osobą mniej więcej w dwa tysiące dwunastym roku. Za chwilę pokażę Tobie takiego człowieka, jednego Jedna z pierwszych twarzy marketingowych w Polsce, który prowadzi kampanie online i na żywo motywacyjne i innych ludzi ciekawych w Polsce. Mówię tutaj o Pawle Danielewskim. To jest jeden czy numer jeden twarz dzisiaj w marketingu online. Człowiek, który prowadzi kampanię na pół miliona, na milion, na dwa miliony złotych dla innych agencji, dla innych organizacji, dla innych firm. Prowadzi takie spotkania, zaprasza klientów. To jest marketing, którym on się zajmuje. Ja rozmawiałem z nim, to było, słuchaj, osiem lat temu mniej więcej. Ja już byłem w Meksyku i rozmawiałem na Skype'ie z nim. U mnie to był wieczór, późny wieczór, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga mniej więcej w Meksyku. U niego to była czwarta trzydzieści rano, czyli piąta rano i to był świt. Świtał dzień, to musiał być wiosna albo yy, lato. Czyli to był czas, kiedy ja się wybierałem powoli do Polski. Piąta rano Paweł stał na patio, rozmawiając ze mną i pracował jeszcze. Mówi, za chwilę wracam do pracy, piję teraz kawę, rozmawiam z tobą na Skype'ie, szybko, szybko, tak? Rozmawiamy o jakichś kampaniach Forex, rozmawiamy o sprzedaży, rozmawiamy o marketingu, rozmawiamy o kampanii na pół miliona, którą właśnie wykonuję innemu człowiekowi, który wtedy już zarabiał takie pieniądze, słuchaj, wtedy. Ja zarabiałem wtedy po kilka tysięcy dolarów na rynku Forex, czy prowadziłem czasami szkolenia w takiej czy innej branży. Dzisiaj to są szkolenia rozwojowe, dzisiaj to są szkolenia Forex, które prowadzę od dziesięciu lat. Dzisiaj to są różne rzeczy, które mógłbym tutaj pokazać, jak akcelerować swoje życie, na czym to wszystko polega, jak znalazłem się w takim miejscu, jak od ośmiu lat żyję na Karaibach, od dwa tysiące dwunastego roku. Dlaczego wcześniej nie ma czasu pokazywać, słuchaj, tego typu rzeczy ludziom, czy może nawet moim znajomym, nawet moi znajomi niektórzy nie wiedzą, w jakiej akceleracji ja żyję, jaki jest boom, że ja nie mam nawet czasami momentu porozmawiać, czy w ciągu dnia ktoś do mnie dzwoni, to ja mówię, słuchaj, jestem właśnie na linii z kimś innym, mamy pięć minut, człowiek na mnie czeka i wracam z nim do rozmowy, także oddzwonię do ciebie wieczorem, czy w waszej nocy, tak, jak jeszcze nie będziesz spał. Takie jest przyspieszenie i takich ludzi ja spotykałem już wcześniej na swojej drodze, którzy zarabiali sto, dwieście tysięcy w przeciągu miesiąca czasu. To było wtedy dla mnie wow. Jakiś cel, który może kiedyś w ogóle osiągnę za dekadę, dwie, może na koniec życia. Tak sobie myślałem, tak? Żeby zarobić sto dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, bo na spotkaniu dzisiaj koncentrujemy się wokół tego, jak zwiększyć twoje dochody może dwukrotnie, może o kilka tysięcy, może zarabiasz trzy, to chciałbyś zarabiać pięć, może z pięciu chciałbyś przeskoczyć na dziesięć. Wydaje ci się, że to jest olbrzymia kwota czy możliwości.
Spróbujemy pokazać Tobie dzisiaj, jakie są możliwości, jakie to są kwoty, jakie to są biznesy, trzy cztery biznesy, które ja prowadzę, jakich ludzi dookoła świata spotykam w Meksyku, w Polsce, we Francji, w różnych miejscach, w Stanach Zjednoczonych. Teraz lecę do Stanów Zjednoczonych. Będę, za tydzień będę na Florydzie i w Atlancie, czyli w innym w ogóle stanie. Będę w kilku miejscach, będę odwiedzał znajomych, spotkam się z ludźmi. Niektórzy z nich to będą super przebudzeni ludzie w energii, którzy mają energię od rana, tak jak ja, wstają i robią. To są doerzy, doer, czyli oni robią. Nie zastanawiają się, oni wykonują decyzje. I to dzisiaj Tobie też będę próbował przekazać. Energię, decyzyjność, to co się dzieje w projekcie, to jak możesz wzmocnić swoje życie. Także przechodzimy, słuchaj, do zajęcia na żywo. To jest tylko wstęp, to jest tylko nagranie, gdzie chciałem Tobie pokazać, gdzie jesteśmy, skąd ja pokazuję Tobie, bo na samym webinarze ja nie mogę biegać z komórką. Znaczy mógłbym, mógłbym, są takie możliwości techniczne, ale nie jest to wygodne, bo po chwili muszę montować wszystko do laptopa ponownie i tak dalej. Także nagrałem krótkie nagranie wideo, żebyś zobaczył, co się dzieje w moim życiu, czy na czym polega akceleracja, czy to wszystko, o czym mówimy w projekcie The Switch, tysiące, dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie, przede wszystkim energia, rozwój osobisty, rozwój duchowy, zadowolenie, możliwości, pasja, hobby, ryzyko czasami, ryzyko, które mi pojawiało się w życiu i wydawało mi się, że to ryzyko, tak? Nie było ryzyko, że musiałem oddać swoją nerkę komuś, czy ryzykowałem życiem. To było ryzyko czasami, gdzie miałem postawić pięćset złotych i mi się wydawało, że to było ryzyko. To było ryzyko, gdzie czasami miałem kupić samochód za dwadzieścia czy pięćdziesiąt tysięcy i się zastanawiałem, czy to mi się opłaca, czy ten wybór, czy to mnie doprowadzi do szczęścia. I ja myślałem, że to było ryzyko. Słuchaj, żadna z tych rzeczy nie była ryzykiem, tak? Jeżeli nie ryzykujesz swoim życiem, to wykonuj kolejny krok, leć do przodu. To urodzi większą akcelerację, to urodzi możliwości w twoim życiu. Także to jest takie pierwsze wyzwanie do działania dzisiaj. Przekaz energetyczny, to co robimy, co się dzieje u mnie w międzyczasie, jak nawet nie to, że przygotowuję ten webinar dla was, który za chwilę poprowadzę, tylko ja z buta wejdę na niego, wskoczę, maszerując przez kilka katalogów szkoleniowych, rozwojowych, gdzie prowadziłem szkolenia przez ostatnie lata, pokażę Tobie, jakie są możliwości i będziesz mógł zobaczyć, ok, może bym coś zmienił, albo zaczerpnął wiedzę, albo zmienił swoje życie, albo nie, ja jeszcze pomyślę kilka lat i no właśnie, tak? Ja też byłem w takiej sytuacji. Wiele lat byłem w takiej sytuacji, gdzie mówię, zmienię swoje życie, albo nie, poobijam się kilka lat. No i tak kilka lat się obijałem.
Teraz już się nie obijam, tak? To jest różnica pomiędzy ludźmi, którzy zarabiają pięć tysięcy złotych i jest różnica pomiędzy ludźmi, którzy zarabiają sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych dosłownie. Mimo tego, że dla kogoś wczoraj rozmawiałem z bardzo fajną dziewczyną, panią, która dołączyła do naszego kursu. My wszyscy jesteśmy na ty. To był akurat kurs finansowy, szkoleniowy, czyli bezpośrednio jak przełożyć to na pieniądze, to o czym wszystko rozmawiamy, czyli technicznie w branży finansowej, czy w branży transakcji giełdowej. I ona mówi do mnie: Michał, jestem nauczycielem, czy pracuję tyle i tyle i zarabiam tam kilka tysięcy złotych. Dla mnie pięćset złotych to jest wiele. A ty wspominasz czasami pięćdziesiąt tysięcy złotych, czy jakieś inne kwoty. Ja mówię, spokojnie, dla mnie też. Dla mnie też kiedyś pięćset złotych czy tysiąc dwieście złotych, nigdy nie było to dużo pieniędzy, ale pięć tysięcy była to jakaś tam moja pensja kiedyś, tak? Jak pracowałem w banku, czy zaczynałem pracować, czy na studiach pracowałem też w Stanach, w różnych miejscach, tak? Także wskakujemy na webinar, przechodzimy do live teraz sytuacji, tak? I mam do Was jedno zasadnicze pytanie. Jedno, właściwie dwa pytania na start. Także dwa pytania na start. Jesteś gotowy? Zaczynamy, lecimy, ok?